Wydawać by się mogło, że Ewangelia jest pełna przykazań. Nie jest. Jest w niej tylko jedno przykazanie – miłości. I nie potrzeba więcej. Miłość to wszystko. I chyba nikt bardziej o nią nie prosi niż Bóg. Kto wchodzi w tę miłość i wytrwa w niej, zyskuje najlepszą relację, na bazie której może góry przenosić. Miłość stawia człowieka na płaszczyźnie Bożej, pisze w komentarzu do Ewangelii Świętego Jana ojciec Piotr Rostworowski, Kameduła, jeden z największych mistyków w Europie XX wieku. Trzeba tylko spełnić jeden warunek – trwać. To druga prośba, najczęściej powtarzana przez Boga. Umiejętność wytrwania jest problemem wszechczasów. A historia człowieka to historia walki o trwanie w miłości. Sposobem na zwycięstwo, jak pisze ojciec Piotr, jest włączenie się w prąd miłości Boga i zanurzenie w tej miłości wszystkich swoich stosunków z ludźmi.